Cześć wszystkim, z tej strony Daria. Dzisiaj będziemy otwierać lalkę Lenore Loomington. Zamówiłam ją, e, ponieważ była naprawdę spoko cenie. Jakiś czas temu na Mattel Creations były bardzo fajne promocje. E, po prostu sale zrobili i ta lalka wyszła za dwieście osiemdziesiąt złotych. Także myślę, że to nie jest aż taka zła cena. Byłam bardzo sceptycznie nastawiona do tej lalki, ponieważ no, jak wyszła ta seria, bo ta lalka ją zapoczątkowała, no to nie wyglądała tak dobrze, jak na cenę, którą po prostu za nią, jak za pieniądze, które po prostu mm, za nią chcieli. No i nadal właściwie ona widnieje za siedemdziesiąt pięć dolarów, za sześćdziesiąt, nie, siedemdziesiąt pięć dolarów, tak. No i to jest bardzo dużo pieniędzy, no wtedy tak myślałam. No i teraz też tak myślę <laughs> za taką lalkę. Jest ładna, ma dużo detali, ale no coś po prostu mi nie się działo i tak samo w większości chyba e, e, osób z Monster High, ze świata Monster High. No ale nadszedł ten czas, rok, rok później, no udało się ją kupić, a też e, trochę mnie skusiła ze względu na to, że mam e, Corazon Marikit, e, Mananangala, więc no siłą rzeczy stwierdziłam, że w sumie to nie jest najgorszy pomysł, żeby mieć dwie, bo czemu nie? Są tylko dwie, jakby było ich więcej, no to już raczej bym e, odpuściła. No ale, ale jest, jest, udało się fajnie. Myślałam, że trochę dłużej będzie szła, bo z G L S-em było jakieś trochę zawirowanie, nie wiem, dostałam maila, że będzie opóźniona dostawa, po czym następnego dnia no, pojawiła się w paczkomacie. Więc przejdźmy już do otwarcia. Pokażę Wam, jak wygląda, wiadomo, i w pudełku, i bez pudełka. Myślę, że, że będzie na co patrzeć. Także do dzieła. Kolejny karton dla kotów w kolekcji. No i co? I mamy pergam-, pergamin. O ja. Proszę. Lenore Loomington we własnej osobie. Czekajcie, sama muszę zobaczyć, jak ona... Kurde. Powiem Wam szczerze, nie wiem dlaczego uważałam, że ta lalka e, jest brzydka, e, bo ona po prostu no, jest przeciwieństwem, jest naprawdę bardzo atrakcyjna, jest bardzo ładną lalką. Także nie mam pojęcia. Bardzo ładny karton. No, Rebecca Shipman spotkała się z, ze sporym hejtem.
Nie wiem. Kurde. Sama jej mi się nie podobała. Ale wygląda tandetnie, no na zdjęciach może to dlatego. Ale te wszystkie dodatki wyglądały no tragicznie, jak jakiś taki, wiecie, typowy plastik. A teraz tak jak na nią patrzę, no to może ten dobór kolorystyczny, wiecie, jest taki... No teraz mi siedzi, ale wtedy jak patrzyłam na nią, mówię, no nie. A jeszcze najlepsze jest to, że właśnie to jest e, e, lalka wzorowana na poemach Edgara Poe, więc tym bardziej, no, byłam zajarana, ale no, no, no nie wiem, coś tu poszło nie tak ewidentnie. Sprawdźmy. O, to ma taką, wow, wow, wow. Pudełeczko takie, czyli to jest tylko powłoka. Fajne. No i tu poem jest jeszcze. Fajnie. Fajne, nie? No ładna jest, taka e, mroczna troszkę, no, na swój sposób jest fajna. To też jest ciekawe. Mattel Creations. Tak, Monster High. No nie no, ona ma bardzo dużo detali, sam fakt już widzicie, nie? Tutaj ta plexi, no, no jest to coś ciekawego. O, tu patrzcie. Ładne to jest, nie? No to co, otwórz, otwórzmy ją. Wygląda bardzo ładnie. Pudełko jest trudne ogólnie do współpracy, bo nie da się zrobić zdjęcia dobrze. Podejrzewam, że też na nagraniu tu w tym pudełku średnio to wygląda, bo się odbija wszystko. Ale no super to wygląda, naprawdę. Okej, muszę tutaj podważyć, bo tutaj trzeba uważać. To tak serio. A, dobra, jest. O. Tutaj już sprawnie. Uff. Dobra. <laughs> Upsi. <laughs> No powiem Wam, że naprawdę jest ładna. Ma strasznie grube włosy. Nie, nie musiałam dużo dotykać, ale no naprawdę jest, jest ładna. Jest, jest na co patrzeć. Z tyłu ma bardzo ładny certyfikat autentyczności. Szok normalnie, ładny, naprawdę. No i cała lalka, nie? A gdzie jest ten? Ty. Czekajcie. A gdzie jest podstawka? Nie. Ty chyba nie dostałam podstawki do stojaka. Dobra, ja najpierw ją otworzę, ale... Jedna dziewczyna... Jedna dziewczyna kiedyś, no w zeszłym roku zamówiła Lenore i nie dostała stojaka w ogóle. A ja chyba nie dostałam podstawki. Ja pitole. Gdzie jest podstawka? Tu? Chyba jest. Dobra. Wystraszyłam się niepotrzebnie. No patrzcie, no nie widać nic, nie? <laughs> Jezus. Ten Mattel to nawymyśla. Ej, dobre! Ten certyfikat, on jest z takiego papieru, um, no tak jak się kiedyś pisało, nie? Właśnie na takim sztywnym papierze. Jest bardzo dużo takich notesów z takim grubym papierem. No jak normalnie sobie, nie wiem, piszesz poemy, no to właśnie na takim papierze. No fajne, to nie jest e, taki zwykły papier jak, znaczy zwykły, no tamte to są chociaż takie solidne, nie? A to jest jak kartka papieru zwyczajnie. A tamte certyfikaty pozostałe, no to są z takiego dosyć zbitego, e, konkretnego papieru, nie? Ale no, to jest spoko pomysł, naprawdę, bardzo fajny. Nice. Przejdźmy do lalki, otwieramy ją.
Pierwszą część stojaka. To jest długi stojak w ogóle, ze względu na to, żeby można było ją sobie wyżej dać. Tu na przykład, i dzięki temu ona może wtedy lewitować, może latać jak duch. Uff, powiem Wam szczerze, że to jest o, pierwsza lalka, którą mi się tak trudno wyciągało z pudełka. Bardzo trudno się ją wyciągało. Ale muszę przyznać, że naprawdę jest ładna. No. Ona ma chyba podwójne tutaj coś. Włosy ma... Fuj, nie wiem, co to jest za materiał, a, ale jak e, kankelon? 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 Jakoś tak chyba to się nazywa, nie? Jest taki bardzo delikatny. Taki, że wiesz, że jak zanurzysz wrząt-, we wrzątku, no to na pewno nic się nie stanie. Są takie delikatne, jak ludzkie. Normalnie jak ludzkie włosy. Makijaż też ma piękny. Boże. O Jezu, jak ją tu złapać? Jaką ona ma suknię długą, patrzcie. Jezus. A ja naprawdę nie wiedziałam, że ona jest aż taka ładna. Ona jest przepiękna. Naprawdę jest piękna. Bardzo mi się podoba.
Jezus. No spójrzcie, jak ona jest ładna. Widzicie to, jaką ona ma suknię długą? Buty. Przecież to jest genialne. Ja nie wiem, czemu ja w zeszłym roku tak, wiecie, tak negatywnie na nią patrzyłam. Ona jest naprawdę nie, niezwykła. No, no słuchajcie, no słuchajcie. Co ja mam wam więcej powiedzieć? No, po prostu jest piękna. Na pewno wam pokażę z bliska, jak wygląda ta lalka. Wiecie co, ja muszę na spokojnie sobie to ogarnąć, bo tego się nie da wyjąć. To jest po prostu tutaj muszę, wiecie, odkleić to i to, żeby nie uszkodzić pudełka, bo nie chcę za bardzo. Choć teoretycznie ja i tak nic z tymi pudełkami nie robię, ale no masakra, nie da się tego wyjąć. No ale tutaj jest wiadomo ten nietoperek, e, nietoperek, e, pająk e, i ta latarnia. Spoko, fajnie, naprawdę, nie? Pokażę Wam jeszcze z bliska właśnie jak wygląda, tak jak już wspomniałam i, i ten, i zobaczycie, bo ona jest naprawdę, no bardzo mi się podoba. Ma te łezki w, w oczach, no super, ekstra, nie? O Jezus, słuchajcie, no teraz to mi się tyle tych lalek udało kupić. <laughs> E, jeszcze będę nagrywała kolejny unboxing, także możecie się przygotować już wkrótce. Wstawię. Będzie to lalka Novi Stars, e, Sila Klops. To jest bardzo ładna lalka, ale resztę zobaczycie później w kolejnym moim odcinku, w kolejnym moim filmiku. A także co, no do zobaczenia, trzymajcie się i mam nadzieję, że lalka Wam się podobała. No i pamiętajcie, żeby subskrybować mój kanał, lajkować, komentować, piszcie co tam chcecie i co, i do usłyszenia, pa! Jak widzicie, już stoi na stojaku. Tutaj jest jej zwierzaczek. Bardzo lubię, jak lalki Monster High dostają zwierzaczki. Buciki tutaj. Na początku naprawdę, no tak bardzo mi się ta lalka nie podobała, ale faktycznie jak już jest w domu tutaj na półce, to widać wszystkie detale, nawet na jej sukience, no spójrzcie. Nietoperz, tu jakieś kwiaty, tu coś.
I te łezki słynne. No jest na co patrzeć, słuchajcie, jest. Na razie nie mam dla niej miejsca, więc stoi w tej grupie lalek. Trzeba będzie wymyślić miejsce. <laughs>